Tylko spójne i wspólne działania mogą poprawić sytuację uczelni. Mówił o tym profesor Ryszard Górecki, rektor UWM, podczas spotkania kolegium rektorskiego z dziekanami wszystkich wydziałów.
Muszę Państwu powiedzieć, skończyły się wakacje, czas pracy, studenci jeszcze mogą odpoczywać, a nas już czas wyzwań, przygotowań do kolejnego, już 15 roku akademickiego. Dlatego zaprosiłem dziekanów wszystkich wydziałów po to, by się zapoznali z problemami, które musimy już rozwiązywać jeszcze przed rozpoczęciem roku akademickiego.
Uważam, że to bardzo trafna decyzja i powinniśmy się spotykać jak najczęściej, jak najwięcej dyskutować. Każdy może z nas mieć jakieś pomysły.
Rektor zaapelował, aby przestrzegać uchwały przyjętej w styczniu bieżącego roku w sprawie polityki kadrowej. Ponadto mówił o reorganizacji jednostek uwzględniającej specyfikę badawczą i dydaktyczną oraz wprowadzeniu elementów samodzielności i odpowiedzialności finansowej wydziałów. Sprawy kadrowe zreferował profesor Grzegorz Białuński, prorektor do spraw kadr. O sytuacji w projektach naukowych mówił profesor Jerzy Jaroszewski, prorektor do spraw nauki. Podsumowaniem letniej rekrutacji zajął się profesor Jerzy Przyborowski, prorektor do spraw kształcenia.